A ja witam Was na kolejnym grzybobraniu. I zobaczcie, co tu się dzieje. Na razie tak przejdę. Pokażę Wam te wszystkie grzyby. Te wszystkie, które wypatrzyłem. Zobaczcie, ile tego jest. Te przed chwilką pokazywałem. Tutaj są kolejne. Zobaczcie. Przepiękne, dorodne. I to nie wszystko. Zobaczcie, co tu się dzieje. Pewnie jak dalej pójdę, to jeszcze ich mnóstwo będzie. Tutaj zostawiłem swoją kamerę, żeby mniej więcej widzieć, gdzie one są. No coś pięknego. Zobaczcie. No coś niesamowitego. Zaraz się biorę za ich wyjmowanie. A pewnie zaraz jeszcze do nich dojdą kolejne borowiki. No i zaczynamy wyjmowanie tych wszystkich pięknych borowików. No coś wspaniałego. Ale zobaczcie, to wszystko są młode. Młode, dorodne, z twardym trzonem borowiki. Dobra, idziemy dalej. No coś pięknego. Zobaczcie, jakie to ubarwienie wspaniałe. No coś pięknego. Ja w pewnym momencie pomyślałem, czy ja przypadkiem nie śnię. Czy to nie jest jakiś sen, bo borowiki są przepiękne w ogromnej ilości. O, tutaj jest następny. Zaraz będę musiał i tak się porozglądać, bo pewnie jest ich znacznie więcej.
Ten taki największy z całej rodzinki. Na potężnym trzonie. No coś pięknego. Ale ten siedzi. I tutaj jeszcze taki maluszek. Zasłaniamy. Ja dobrze się rozglądam. Sami widzieliście, ile w jednym miejscu borowików, a pewnie zaraz będę dalej nagrywał. No i tak jak mówiłem, dosłownie kawałeczek dalej. Kolejne piękne borowiki. Dalej się rozglądam i pewnie widzimy się niebawem. I zobaczcie, jak sobie dumnie stoi piękny borowik. No coś pięknego. Pięknie ubarwiony. Ale powiem wam, że ogólnie bardzo dobrze te wszystkie borowiki wyglądają, bo nie są tak objedzone jak wcześniej.
Wędruje następny do koszyka. A ja się rozglądam dalej. No zobaczcie, co tu się dzieje. Jakie piękne borowiki. A tutaj mamy drogę, nie wiem, czy to wojewódzka, czy krajowa. Przy samej drodze przepiękne borowiki. Ale powiem wam, że to jeszcze nie wszystko. Bo zobaczcie, jakie tutaj śliczne borowiki. Coś niesamowitego te ostatnie dni. I tutaj jeszcze jeden. 5 sztuk w jednym miejscu. Rzucam do koszyka i widzimy się niebawem. A tutaj zobaczcie. Prawdziwek już przewrócony ze starości. Także już one musiały być tutaj wcześniej. A ja szukam dalej. Trzeba zawsze dobrze się przyglądać. Zobaczcie, jak się schował. Już miałem odchodzić z tego miejsca, a patrzę, jeszcze jeden siedzi. Dobra, ja lecę dalej. No i kolejne boletusy. Piękne borowiki. I oczywiście, jak już to ostatnio bywa w większych rodzinkach, gdzieś jeszcze tutaj był jeden. Jest przepiękny. I piękne trzy borowiczki wędrują do koszyka. Się jeszcze tutaj rozejrzę. No nic więcej nie ma. Widzimy się niedługo. No i dosłownie co chwilę. Jeszcze tych nie zdążyłem wrzucić do koszyka. Tutaj już mamy następnego pięknego borowika. A już myślałem, że ten rok będzie bardzo słaby. No i teraz nie mogę ich wziąć w jedną rękę. Dobra, jakoś się udało. Niosę je do koszyka. Widzimy się pewnie niebawem. Słuchajcie, ledwo już dźwigam te borowiki, nie nagrywam wszystkiego, bo tyle tego jest.
Po prostu coś niesamowitego. Podejdę kilka kroków i kolejne borowiki, kolejne. Zobaczcie, schylam się po jedno, widać następnego. No po prostu ogromna ilość borowików. Ale ten siedzi, jaki długi korzeń. No coś wspaniałego. I widzimy się pewnie niedługo. No i zobaczcie, kolejny piękny, malutki borowiczek. Taka beczułka. No coś wspaniałego. Widzę, że już nie jestem sam w lesie. No jest kolejny. Przepiękny borowiczek. Ale ten to będzie raczej robaczywy, bo korzeń jest miękki. Ale nie zmienia to faktu, że jest piękny. Wędruję do koszyczka i lecimy dalej. O, zobaczcie. Już miałem wyłączyć kamerę. A tutaj jak pięknie schowany borowik. Ten już ma gruby korzeń. Zobaczcie, jaki fajny grubasek. No i dobra. Widzimy się przy następnym grzybku. No i kolejne piękne borowiczki. Oj, tu korzeń się obłamał. Chyba będzie robaczywy. Ale to później do zweryfikowania. Rozglądam się dalej. Pewnie zaraz za parę kroków będą następne. No i zobaczcie, czyż on nie jest piękny? Jak ubarwiony. Gruby trzon. No coś pięknego. Piękny borowiczek. I wędruje do koszyka, a my lecimy dalej. A tutaj podgrzybki. Ale już ich nie będę brał, bo nawet nie mam gdzie już ich wkładać do kosza. I tam jeszcze parę podgrzybków. Także grzybków nie brakuje. No widzimy się później przy jakimś ciekawym borowiku. Tą kurkę sobie weźmiemy. W sumie to kilka kurek. Zawsze do jakiejś jajecznicy będzie. Zasłaniamy i lecimy po borowiki. I kolejne ładne podgrzybki. Zabierzemy sobie do suszenia. Młodziutki.
Była chwila z samymi podgrzybkami. Już myślałem, że nie ma borowików. A tutaj zobaczcie. Kolejny piękny borowik. Długa, twarda nóżka. Fajny, świeżutki, młodziutki. I szukamy dalej borowików. Słuchajcie, a ja już padam na twarz. Tak mnie te borowiki wymęczyły. Ale zobaczcie. Kolejne jakie miejsce fantastyczne. Przepiękne borowiczki. Ale ile ich tutaj jest w jednym miejscu, zaraz zobaczycie. Już mamy dwie sztuki. Tutaj przepiękne. O, i jeszcze jeden się odsłonił. Super. Zobaczcie, kolejne. Tutaj mamy kolejnego maluszka. Fajnie ubarwiony. Ale to jeszcze nie wszystko. Ale tych grzybów jeszcze tutaj będzie. O, jeszcze widzę jednego. Myślałem, że więcej jest. To znaczy mniej. Teraz przypadkiem jeszcze jednego zobaczyłem. Z tamtej strony nie było widać. Zobaczcie. Pięknie schowany. Ale jaki bobasek tam jest. Malutki. Nie wiem, czy mi się uda wyjąć. Nie, one są połączone. Zobaczcie. Jaki piękny. I jeszcze maluszek taki wyrasta obok. Zasłaniamy i lecimy dalej. No i zobaczcie. Przepiękne młodzieniaszki. Tutaj jeszcze jeden.
No coś pięknego. Wyciągamy te maluchy. I tutaj jeszcze taki maluszek. A tutaj jeszcze nagram. O, bym rozdeptał. Jak to trzeba patrzeć dokładnie pod nogi. Zobaczcie. Jakiego fajnego borowiczka bym rozdeptał. A tutaj jeszcze przy okazji nagram fajne podgrzybki. Maluszek. A tutaj zobaczcie, jaki obok wyrasta. Tutaj już taki wielki podgrzybek. On zostanie. A tutaj obok młodziutki, fajny. Na grubej nodze. Przepiękny. A tutaj zobaczcie, jak wyrasta podgrzybek przy drzewie. Niektóre grzybki nie mają łatwo. Mówię, co się człowiek nie obejrzy. Oj, kapelusik oba mam. To nic, sprawdzimy go. Takich maluszków jest mnóstwo. No i dobra, przy kolejnych jakichś borowikach się widzimy. Ja już też pomału będę wracał, bo już ledwo dźwigam te grzyby. Zobaczcie, koszyk pełny, a borowiki cały czas. Jaki korzeń ogromny. Ale słuchajcie, ile ich tutaj jest. Już wcześniej mówiłem, że mnie wymęczyły. Powiem wam, że padam normalnie na twarz. Tyle ich jest, że...
Przepiękne. A to jeszcze nie wszystko. Kolejny. Piękny. I zobaczcie, jaki tutaj fajny borowik. No przepiękny. Powiem wam, że te ostatnie dni w tym lesie to sobie chyba zapamiętam do końca życia. Taki mega wysyp. A to jest las, którego nie znam, także chodzę gdzieś tam cały czas przy głównych drogach, żeby się nie zgubić. A cały czas jest tak obfity ten las w borowiki. Borowiki, podgrzybki, kurki, no mnóstwo tego. Już nawet nie zbieram podgrzybków, tam podgrzybek. Już nie mam gdzie tego wkładać. No nic, ja pomału wracam do samochodu i przy jakichś fajnych borowikach jeszcze coś tam nagram.